Dobry wieczór, Hanna Honisz, zapraszam na rozmowę dnia o sporcie. A moim gościem jest pan Janusz Trzepizur, olimpijczyk oraz przewodniczący Sejmikowej Komisji Kultury i Sportu. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Sport w Opolu, sportowcy, a także obiekty sportowe. Czy Urząd Marszałkowski dofinansowuje właśnie zarówno osoby, jak i obiekty?
Struktura finansowania jest jakby taka złożona, bo mamy system, który zaczyna się od środków rządowych, czyli wszystkie projekty ministerialne rządowe stanowią jakąś część składową całego systemu sportowego. One są realizowane przez w sportach olimpijskich przez związki sportowe, czyli jednotki, które odpowiadają, stowarzyszenia, które odpowiadają za wszystkie sporty, dyscypliny olimpijskie, gry zespołowe. I w ramach wsparcia województwa opolskiego my również dofinansowujemy te zadania. I tu należy zwrócić szczególną uwagę, że te zadania głównie dotyczą wsparcia sportu, systemu sportu dzieci i młodzieży, czyli sportu sportowców uprawiających sport od najmłodszych kategorii, w zależności od dyscyplin, bo są dyscypliny, które na przykład pływanie czy gimnastyka zaczynają się wcześniej, ale lekkoatletyka, ciężary są granice wiekowe, że nie wolno tych dyscyplin uprawiać, czy gry zespołowe, które też rozgrywki są od pewnego poziomu. I tutaj to jest podstawowe zadanie, które jest jakby spójne i ono jest wspierane przez Urząd Marszałkowski. Oczywiście tego nie widać w tej perspektywie wsparcia tak zwanych klubów zawodowych, jeżeli tak możemy powiedzieć. W województwie jest ich dużo, bo zaczynając od naj, najbardziej rozpoznawanego Zaksa, ale wiadomo, że Opole jako największe a, miasto też najbardziej finansowo wspierające sport, bo ponad osiem milionów idzie wsparcia bezpośrednio na kluby. I to jest oczywiście podzielone. W mieście jest to podzielone na gry zespołowe i te kluby najważniejsze, osiągające różny poziom sportowy, czyli na przykład Kolejarz, który jeździ w drugiej lidze i ma wielu kibiców, plus sporty indywidualne. To przede wszystkim A Z S Politechnika i wszystkie sporty, sporty walki, które są w różnych klubach, A Z S Judo i tak dalej. Natomiast samorząd województwa oczywiście wspiera te projekty, ale żeby zrozumieć, połowa pieniędzy przeznaczona jest właśnie na wsparcie te systemowe, ponieważ ono jest powiązane z Ministerstwem Sportu, czyli my dokładamy do kadr wojewódzkich, kadr marszałkowskich, a z uwagi na to, że największa ilość osób punktujących, zdobywających punkty w Opolu to jest ponad tysiąc czterysta, tysiąc pięćset punktów Opole zdobyło, gdzie powiedzmy następne miasto ma trzysta. To wynika z wielości dyscyplin. I oczywiście każda dyscyplina ma wsparcie. To są pieniądze za punkty, to są stypendyści, którzy zdobywają medale w różnych dyscyplinach. I jeżeli to się policzy, to, to, to wsparcie jest duże. To jest w tej chwili procentowo, można powiedzieć, z kwoty ośmiu milionów z zeszłego roku samorząd województwa dołożył do Opola w różnych projektach, bez środków unijnych, kwotę prawie cztery miliony złotych. czterdzieści sześć procent, bo tak liczymy. Natomiast oczywiście nie widać projektów, które były realizowane obok sportu, ale są bezpośrednio w sport powiązane. To na przykład projekty szkoleniowe realizowane przez Biuro Dialogu Obywatelskiego. One nie są bezpośrednio w Departamencie Sportu, czyli w tej puli osiem milionów w tym roku mamy dziewięć. Do dyspozycji konkursy są w trakcie rozstrzygania. I to są środki dodatkowe, które dość duże, bo Związek Koszykówki szkolił ponad sto tysięcy, lekkoatletyka ponad sto tysięcy przeszkoliliśmy, plus akcje Umiem Pływać, które realizuje Biuro Sportu. Więc te pieniądze są z boku i oczywiście nie można traktować jakby wsparcia tylko poprzez te kluby, które tu lokalnie rozgrywają na różnym poziomie rozgrywek, czyli Odra Opole, Gwardia Opole, bo one otrzymują jakąś pulę, ale mając kwotę półtorej miliona musimy to jakoś podzielić. A trochę tych klubów mamy w województwie i no, trzeba sobie zadać pytanie. No oczywiście można by było zadać pytanie, nie dajemy na szkolenie dzieci, młodzieży, tylko dajemy na te kluby zawodowe. No ale myślę, że nikt, kto, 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 kto myśli o rozwoju sportu, no tego nie zrobi, bo zarówno miasto Opole wspiera ten sport, jeszcze utrzymując obiekty sportowe, i samorząd województwa zwiększył z perspektywy paru lat. Myśmy zaczynali od trzech milionów kilkanaście lat temu, w tym roku mimo można powiedzieć, kryzysu i, i roku popandemicznego dziewięć milionów złotych do dyspozycji wsparcia klubów. Natomiast na pewno patrząc się na potrzeby i nawet na te konkursy, które teraz rozstrzygane, potrzeby są trzy razy większe. I oczywiście myślimy o tym, ja jako przewodniczący staram się o to, decydują radni, ale też musimy pamiętać, że województwo ma swoje zadania, z których nie może zabrać pieniędzy, nie możemy zabrać z dróg, możemy tylko z dochodów własnych. Ja bardzo liczę na środki unijne, te, które wrócą w postaci pożyczek zwrotnych, bo możliwe, że uda nam się w tym momencie przegrupować część na wsparcie sportu, które nie jest zadaniem bezpośrednio samorządu, to też trzeba podkreślić.
A dofinansowanie obiektów sportowych w jaki sposób się realizuje?
Kilkanaście lat temu ministerstwo podjęło decyzję i zabrało decyzyjność, jakby, czyli wszystkie środki są dzielone z pozycji ministerstwa, czyli poszczególne samorządy wnioskują do ministra sportu o dofinansowanie. Gdzie jest haczyk albo ten problem? No, trzeba w większości przypadków reprezentować wysoki poziom, jeżeli mówimy o inwestycjach, które się mają dobrze. I taki przykład, który tutaj mogę pokazać. Dzięki tym lekkoatletom mamy Dofinansowanie stadionu, który dostał trzykrotnie dofinansowanie, bo trzydzieści medali wypracowanych na tych obiektach powoduje przełożenia. To jest podstawowy element, związek opiniuje, są medale, jest dobre szkolenie, dofinansowujemy. Są projekty realizowane przez ministerstwo, one oczywiście są realizowane tutaj na terenie województwa. Nie chciałbym oceniać tego, czy ministerstwo zrobiło dobrze, czy nie, bo kiedyś było to podzielone, że strategiczne, najważniejsze były przy ministerstwie, ale te mniejsze były przy marszałku, przy marszał-, urzędach marszałkowskich ty, ty, typu Orliki, gdzie one były, ministerstwo dokładało, marszałek dokładał i samorząd lokalny. Teraz trochę biorąc pod uwagę strukturę urzędów nie marszałkowskiego, ale tych małych gmin, tam nie ma ludzi sportu, fachowców w wielu przypadkach i oni mają problem z tym, więc warto by było o tym dyskutować, czy nie warto jakiejś puli dać. Tak trochę jak drogi są robione. Są drogi, które są w zarządzie dróg, że tak powiem, generalnych, czyli rządowe, i są drogi regionalne, gdzie są w dyspozycji marszałka. Moim zdaniem ten system jest lepszy, bo zawsze jest możliwość wygenerowania kontroli i pomocy tym małym samorządom, co jest ważne. No trudno sobie wyobrazić, że z pozycji ministerstwa ktoś będzie przyjeżdżał do małej miejscowości i budował jakieś malutkie boisko, dofinansował. I to jest też problem chyba ministerstwa, bo ono nie może się rozbudować. Ale to jest kwestia dyskusji. Natomiast oczywiście marszałek w, ra-, w ramach możliwości przekazuje te środki. One nie są bardzo wielkie, ale ze środków unijnych udało nam się przekazać. W zeszłym roku prawie pięćset tysięcy pozyskaliśmy na przebudowę i modernizację retopingu stadionu i zakup sprzętu. Wniosek też prezydenta na modernizację i remont Wodnej Nuty, która musi być modernizowana w przerwie teraz najprawdopodobniej wakacyjnej, będzie właśnie ten remont trzysta pięćdziesiąt tysięcy. No i teraz to, co już jest podpisane, dwa miliony złotych na dwa obiekty, remont Toropolu, słynnego lodowiska, data powstania sześćdziesiąty pierwszy rok, trzecie lodowisko, Torkar, Torwar i Toropol, trzy lodowiska w Polsce była, się nie chce wierzyć. Potem to lodowisko w siedemdziesiątych, latach siedemdziesiątych było przykryte dachem. Ono dzisiaj może skorzystać z dofinansowania. To jest z pozycji dziewięciu milionów, osiem milionów z groszem, sześć milionów pochodzi ze środków Unii Europejskiej na termomodernizację. Mam nadzieję na dwa obiekty, Liceum numer dziewięć i Toropol. No obiekt chyba nikogo nie trzeba przekonywać, bardzo ważny, bo służący i sportowi wyczynowemu. Mieliśmy Ekstraligę w hokeju, short track, figurówka, a z drugiej strony jeden z najbardziej Powszechnie lubianych obiektów, bo każdy lubi jeździć na łyżwach, szczególnie w okresie tym feryjnym i zimowym, bo ta oferta zawsze jest uboższa, rzadziej się zagląda na stadion, bo tylko ci tak zwani wytrwali amatorzy. I szkoła liceum numer dziewięć, ona się mieści w doskonałej lokalizacji, blisko zmodernizowanych i wybudowanych obiektów, bo z tego Arena po modernizacji, właśnie remoncie kompleksowym i Toyota Park od nowa zbudowana z kompleksem boisk. Teraz mam nadzieję, że to pozwoli też stworzyć tam już szkołę mistrzostwa sportowego, bo też ten sukces między innymi młodych piłkarzy ręcznych, którzy właśnie są też finansowani przez pieniędzy marszałka. Oczywiście największe pieniądze wykłada prezydent miasta, nie ma o czym tutaj mówić. Miasto ma budżet miliard dwieście, to są ogromne pieniądze. Szacunek dla władz miasta, dla, dla, dla całego zespołu, pana naczelnika. Też to, co jest ważne, no MOSiR jest największą jednostką, dwieście osób pracuje na rzecz sportu. Nie tylko amatorskiego, ale też wyczynowego. Przykład mojego stadionu. Ludzie biegają za darmo dzięki regulaminowi i, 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 i decyzjom radnych, bo taki jest zapis, ale też kluby mogą korzystać z profesjonalnego szkolenia w doskonałych warunkach, co oczywiście jest takim podziękowaniem najlepszym są medale. dziewiętnastu stypendystów prezydenta miasta niedawno ten. Oni też oczywiście otrzymują stypendia od marszałka, one są troszeczkę mniejsze. Także ja myślę, że sport polega na tym, że trzeba umieć to łączyć. My się nie możemy obrazić na pieniądze ministra, mamy o nie pukać, prosić, a z drugiej strony medale otwierają drzwi. Mam nadzieję, że taka metoda i taki cel, przynajmniej mnie jako sportowcowi, który kiedyś miał szansę pojechać na igrzyska, zdobyć też dwa medale Mistrzostwa Europy, to warto to robić dla młodych ludzi i to realizujemy poprzez różne projekty, lekkoatletyka dla każdego, które też pozyskujemy środki. Pół miliona złotych przychodzi do województwa opolskiego, umiem pływać prawie osiemset tysięcy. Dzięki temu może nie wyczynowcy, ale młode dzieci potrafią i będą umiały pływać. To są klasy drugie, trzecie. W pływalni w województwie mamy dość dużo, operatorem jest Biuro Sportu i to są takie rzeczy, które są bardzo ważne. Mam nadzieję, że oczywiście Opole, które jest największym potencjalnie miastem mającym bardzo wiele obiektów sportowych, będzie aplikowało o kolejne inwestycje. Ja też jako osoba współpracująca z prezydentem Zembaczyńskim, a także z marszałkiem jestem od tego, żeby lobować. Nigdy nie kłóciłem się o pewne rzeczy, szukam pomysłu. Jesteśmy dzisiaj bardzo blisko kolejnego obiektu, hala lekkoatletyczna. Też przekazaliśmy sto sześćdziesiąt tysięcy Politechnice Opolskiej, która się zdecydowała, nie miasto Opole. I mam nadzieję, że na wzór Wrocławia, który już skończył tą halę, to będzie hala koszykarsko-lekkoatletyczna w doskonałej lokalizacji, bo na kampusie Politechniki, tam w, po tych barakach albo hali poczołgowej, w pięknej, części Opola, bo ona się zmieniła, tam powstała potężna dzielnica. Jest dla kogo budować, a dodatkowo będzie to centrum badawcze wspólnie ze szpitalem wojskowym. Są już prowadzone rozmowy i mam nadzieję, że w ciągu trzech lat uda nam się ten projekt zrealizować i pozyskać, mam nadzieję, że ponad trzydzieści milionów od ministerstwa, bo wyniki sportowe mamy przeogromne. Już w tym roku lekkoatleci zdobyli piętnaście medali, koszykarze grają w, w pierwszej lidze, short track, medale na Mistrzostwa Polski, bardzo mocna pozycja klubu, który zdobywa, jest też przy A Z S-ie Politechnice, więc aż się prosi, żeby to wspierać. I moje zadanie jest łagodzić obyczaje i namawiać zarówno pana prezydenta, pana marszałka, żeby wspólnie organizować różne imprezy, ale przede wszystkim to takie, taki dług wdzięczności młodego sportowca, który zaczynał w Namysłowie, potem byłem chwilę w Opolu, zaorali mi stadion, skończyłem w Kędzierzynie, czyli zawsze byłem z Opolskim związanym, ale medale zdobywałem i na igrzyskach byłem dla Opolszczyzny. A dzisiaj się cieszę, że mam bardzo wielu medalistów i mogę tworzyć struktury sportowe i dzielić te środki i zwiększać je, bo to jest bardzo ważna rola. Są ludzie, którzy są trenerami. Mnie przyszło pełnić funkcję, mimo że jestem wykwalifikowanym trenerem, nawet ukończyłem kurs w tym roku trenera Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, to już taki prawie najwyższy. No ale nikt mnie nie chce puścić, mówią, że bardziej mi wychodzi i lepiej wychodzi to promowanie i otwieranie pewnych dróg sportowych, aby sukcesy Opolszczyzny były, a są.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Janusz Trzepizur, olimpijczyk oraz przewodniczący Sejmikowej Komisji Kultury i Sportu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszamy na obiekty sportowe, a trzymajcie w tym roku za sportowców kciuki, bo medale i mistrzostwa przed nimi, a za półtorej roku Igrzyska Olimpijskie w Paryżu.
Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę spokojnego wieczoru.